Siemanko. Dzisiaj otworzymy sobie paczkę od karpiowy kropka p l. Zakupy na przyszły sezon. Ja nie przedłużam. Zostawcie łapkę w górę, suba, jeśli Wam się podoba. Naprawdę w tym roku filmy będą wlatywać w miarę regula- regularnie w porównaniu do ostatnich lat. Naprawdę myślę, że w tym roku uda się zrobić fajny content. Więc to yy, zapraszam do oglądania. I co, bez przedłużania, otwieramy paczuszkę. Paczuszka wyszła coś koło trzystu sześćdziesięciu złotych, jeśli nie mylę. Zamawiałem już rzeczy na cały sezon. Teraz lecę w niedzielę na Silezy Fishing do Gliwic. Zobaczymy. Jadę się przejechać, popatrzeć na jakieś nowości. Może jeśli coś mnie urzeknie, to coś kupię. To jeszcze się okaże. Nie mam e, takich planów, ale jeśli coś mi się spodoba, jakaś nowość, chętnie kupię. Otwieramy. Żebyście widzieli, tam, co tam jest. Chyba widzicie. Kłania się nam kołowrotek. Mam paczkę na bok na razie. Kołowrotek to jest Sonic. Może nie będziecie widzieć. Chwilę wam go zaprezentuję. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, w sumie rzeczy, są wiadra. Czy to są akcesoria, pewnie gdzieś po bokach. Tak, ta paczka jest pusta. Więc otwórzmy sobie. Chciałem jakieś wiadereczka. A nie, moim zdaniem nie ma sensu przepłacać za jakieś foxy, Nasze i tak dalej. Wiadro to wiadro. Na tym się nie oszukiwał. Salomax teraz wprowadziło te nowe wiadra z fajnymi przykrywkami, bo te, te przeźroczyste lubiały pękać. Yy, tak słyszałem i też miałem do czynienia z takimi wiaderkami, to wiem, popękały mi wszystkie. Tu raczej już nie będzie tego kłopotu. Wiadereczka to tam. To są te stalomaksowe. O. Pyk. Stalomax raz. Tego jest pokróweczka. To jest drugie. Od razu zmienimy sobie ceny, żeby nie było.
Pyk. Pyk. Tu mam jeszcze akcesoria w tym wiadereczku. Już czuję, bo zamawiałem cięższe wiadereczko. Kurde, żeby go otworzyć. Plus jest taki tych wiaderek, że one są właśnie... O, to nawet oderwę, bo to, to mi zawsze przeszkadza gdzieś na zasiadkach, potem się to gubi. Tak to mam od razu dostęp do wiaderka. Otworzymy. O, fajnie się w miarę otwiera. Tak, widzę, że są rzeczy. Kartony. Łyżka. Yy, mam jedną. To jest najtańsza. Coś takiego. Mikado nie było, więc wziąłem tą. Pojemniczki. Tu mam Mikado na jakieś krętliki i tak dalej. Od, od razu otworzymy. Brakowało mi takiego pudełeczka na jakieś krętliki i tak dalej. Mam jedno, ale już miejsca powoli nie starcza. A zawsze na coś się na pewno przyda. Takie pudełeczko. One na przecenie były. Dosłownie po parę złotych wychodziły. Fajne zamknięcie. Krętliki można pochować. Fajne. Fajnie. Coś takiego. Drugie takie samo, tylko że yy, trochę inny, inne przegródki, bardziej pod bezpieczny klips, czy tam jakieś rurki termoskurczliwe, antysplątaniowe. Coś takiego. Fajne zapięcie mają tutaj, o. Naprawdę fajne. Widzę dalsza część akcesoriów. Puste wiadereczko. O, tak się to prezentuje. Start. Yy, Mikado. Zaraz sobie uzupełnię. Wolno rozpuszczalna siatka. Wolę, żeby to się wolniej rozpuszczało i doleciało do dna, niż yy, żeby gdzieś tam miało się w toni rozwalić. Coś takiego. Z Territory Mikado. Yy, bardzo fajna seria. Lubię z tej serii rzeczy. Dalej. Koszyczki. Cięższe. Trochę yy, cięższe. To są to są czterdziestki, tak. Pewnie tego nie zauważycie, ale czterdziestki. Takie najtańsze koszyczki. Z krętlikiem od razu. Jak się nie mylę, to to, to, to były ich dwie sztuki. Albo nie. Muszę popatrzeć na zamówienie. Żeby się coś nie zgadzało. Nie, no chyba. Yy, to są z Mikado.
Kurde. Yy, po prostu przypony do metody z gumką. To są kaczyki dziesiątki. Ale czy tam gdzieś jak pojedziemy na Ustroń, czy nawet na żwirowni. Myślę, że z wiosny gdzieś na metodę na pewno polecę. Przyda, przydadzą się na pewno. Ym. Tu mamy stoperki. Też sobie odkleję od razu cenę. Stoperki najtańsze po spławik. Tak one wyglądają. Yy, tutaj rurka te, rur-, rurki termokurczliwe kończyły mi się. To jest akurat rozmiar dwa zero milimetra. Potem to podklejam, poprzysypuję. Ja się z tym nie będę bawił, bo ten film będzie trwał nie wiadomo ile. Bezpieczny klips. Coś takiego. Yy, rurki do bezpiecznego klipsa, łączniki. Mikrokrętliki. Coś takiego. I krętlik do szybkiej wymiany, szybko złączki. Kończyły mi się. Też kupiłem. Mm. To jest to. Plus ciężarki z Mikado. Distance to jest siedemdziesiąt jeden gram. Takie ciężareczki do rzutu, myślę jak najbardziej dwie sztuki takich ciężarków. Tutaj mam jeszcze ciężareczki od Miśka, czy nie? Mm. Tu to są, to są, to są również siedemdziesiąt, tylko że do wywózki. Tak wyglądają. Dwa takie ciężarki, co mówiłem. Został mi tutaj jeszcze kołowrotek, żeby wam pokazać Sonika. Odpakujmy go sobie.
Sonic Xtracore pięć tysięcy. Tak, są paragony. Całe zakupy. Jest i moja bestia. Tak, są podkładki jeszcze. Widzę, to się przyda. Jest moja niunia. Właśnie o to mi chodziło. Kołowrotek nie za duży, nie za ciężki. To właśnie co chciałem. Rączka składana. Piękna praca. Kurde. Już nie mogę doczekać, że ten młynek będzie u mnie pracował na wędkach. Prawda. Piękny jest. Mega mi się podoba. Tak się prezentuje. On nie jest mega duży, ale nie chciałem mega dużego. Hamulec. Zobaczymy jak hamulcem, bo można jeszcze te okładki dać. O, to jest beton. To jest taki do walki, nie więcej. To jest taki też do walki. Lub jeszcze cały obrót jakbym zrobił, to jest już wolny bieg. Mogę dać podkładkę. O, to jest już beton. A jakbym go odkręcił, jeden obrót, cały, to jest wolny bieg. Szczerze, dla mnie coś pięknego. Praca fajnie, fajnie wygląda, fajnie pracuje. Dobra, to co? To by było na tyle. Tym pięknym akcentem zakończymy dzisiejszy film. Nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górze, w górę, jeśli wam się podoba. I co, do następnych filmów. Siemano!